Piloci ledwo na nią spojrzeli, gdy weszła na płytę lotniska. Kombinezon poplamiony smarem, torba z narzędziami i cicha postawa kogoś, kogo uznali za nowego mechanika. Nic nie powiedziała, gdy żartowali, że pewnie nawet nie wie, jak brzmi F-22. Ale kiedy sekwencja rozruchowa odrzutowca nie powiodła się po raz trzeci, wystąpiła naprzód, położyła dłoń na kadłubie i wyszeptała jedną komendę. F-22 zareagował natychmiast. Jeśli wierzysz, że prawdziwe umiejętności nie wymagają przedstawiania, wpisz szacunek. Przybyła przed wschodem słońca, idąc przez płytę lotniska z cichą pewnością siebie. Jej kroki były niespieszne i zdecydowane w chłodnym porannym powietrzu, które niosło zapach paliwa lotniczego. Eskadra F-22 już miała poważne problemy. Alarmy konserwacyjne włączały się przez cały tydzień i żaden pilot nie mógł zmusić samolotu do prawidłowego zakończenia sekwencji diagnostycznej, mimo wielu prób. Dla pilotów zgromadzonych wokół odrzutowca wyglądała jak kolejny kontraktowy mechanik wysłany z kwatery głównej do pomocy. Żadnego widocznego stopnia na jej poplamionym smarem kombinezonie, żadnych naszywek wskazujących na przynależność do jednostki lub specjalizację, żadnych insygniów pokazujących poziom dostępu lub uprawnienia, żadnego wyjaśnienia jej obecności lub celu na płycie lotniska. Zlekceważyli ją natychmiast, bez chwili namysłu czy zastanowienia. Jeden z pilotów uśmiechnął się drwiąco do kolegów. O, wysyłają żółtodzioba, żeby naprawił nasz problem. To będzie interesujące. Inny dodał ze śmiechem. Co ona zrobi? Dokręci nam śrubkę? Może poda nam narzędzia, kiedy będziemy pracować. Trzeci wtrącił się z kpiną. Pewnie nawet nie wie, jak brzmi F-22, kiedy odpala prawidłowo. Założę się, że myśli, że kokpit to ekspres do kawy. Kolejny zażartował i śmiech rozniósł się po płycie lotniska jej kosztem. Nie zareagowała na ich kpinę ani okrutne żarty. Nie poprawiała ich ani nie wyjaśniała, kim jest, ani jakie ma kwalifikacje. Po prostu postawiła torbę z narzędziami obok odrzutowca i obserwowała odczyt diagnostyczny na panelu zewnętrznym ze spokojnym, analitycznym wyrazem twarzy, który niczego nie zdradzał. Piloci kłócili się głośno o kody błędów, cykle zasilania i o to, czy pakiet awioniki został uszkodzony przez błędne aktualizacje oprogramowania z ostatniego cyklu konserwacji. Słuchała w milczeniu, katalogując każdy błąd w ich logice i założeniach technicznych bez komentarza. Kiedy szef pilotów spróbował kolejnej sekwencji startowej, a system wyłączył się ponownie z tym samym frustrującym kodem błędu, frustracja wybuchła na płycie lotniska. Rzucił rękawicami o asfalt w gniewie i kopnął w ziemię.
Ta rzecz nas nienawidzi. Niech ktoś sprowadzi technika, który faktycznie zna oprogramowanie układowe F-22 i potrafi to naprawić. Mamy misję do wykonania. W końcu wystąpiła w stronę samolotu z wyraźnym celem. Nie była agresywna w swoim podejściu ani zachowaniu, nie szukała uwagi ani uznania od nikogo. Po prostu była pewna tego, co należało zrobić, aby naprawić problem. Odsunąć się od samolotu, powiedziała cicho, ale stanowczo. Piloci zamrugali, zdezorientowani jej nagłym autorytetem i rozkazem. Jeden zaśmiał się lekceważąco z jej słów i tonu. Co? Będziesz do niego mówić i sprawisz, że zadziała? Powodzenia, słonko. Nie odpowiedziała na jego kpinę, ani nie zareagowała na zniewagę. Podeszła do odrzutowca powoli i celowo, a następnie położyła dłoń płasko na bocznym panelu w pobliżu luku awioniki. Piloci patrzyli z rozbawionym niedowierzaniem na jej dziwne zachowanie, dopóki odrzutowiec nie uruchomił się bez wciśnięcia ani jednego przycisku czy wprowadzenia kodu do jakiegokolwiek terminala. Piloci zareagowali natychmiast szokiem i dezorientacją. Co ona właśnie zrobiła z samolotem? Czy to w ogóle możliwe bez konsoli lub terminala? Czy ktoś widział, żeby wpisywała kod gdziekolwiek na panelu? Jak ominęła każdy protokół bezpieczeństwa? Szef pilotów pospieszył w jej stronę z wypisanym na twarzy zmieszaniem. Czekaj. Jak ominęłaś sekwencję startową w ten sposób? Nie wpisałaś kodu, ani w ogóle nie użyłaś terminala. Nie odpowiedziała bezpośrednio na jego pytanie. Zamiast tego wyszeptała w stronę samolotu inną krótką frazę, a system F-22 zareagował, jakby znał jej głos osobiście i intymnie. Panele zapaliły się wzdłuż kadłuba w odpowiedniej sekwencji. Systemy hydrauliczne zaświeciły na zielono na wszystkich wskaźnikach. Diagnostyka przebiegła bezbłędnie po raz pierwszy od tygodni frustrujących prób. Pilot gapił się, oszołomiony, w całkowitej ciszy. Autoryzacja głosowa? Wyszeptał jeden nerwowo. To tajna technologia, do której nawet nie mamy dostępu, ani o niej nie wiemy. Inny pilot przełknął ślinę z rosnącym zrozumieniem tego, czego byli świadkami. Ale tylko architekci programu mają dostęp do protokołów komend głosowych. Jego głos zawisł w powietrzu, gdy zdał sobie sprawę, co to oznacza i kim ona może w rzeczywistości być. Poruszała się wokół samolotu metodycznie, dotykając konkretnych paneli z wyćwiczoną znajomością, nasłuchując subtelnych zmian w buczeniu systemu, niczego fizycznie nie regulując, ale dowodząc wszystkim poprzez swoją obecność i wiedzę.
Odrzutowiec reagował na nią jak żywa istota, rozpoznająca swojego stwórcę i pana. Pilot w końcu zapytał, głosem drżącym z niepewności i rosnącego strachu: Proszę pani, kim pani dokładnie jest? Jakie jest pani stanowisko? Zignorowała pytanie całkowicie i zlustrowała panel w pobliżu luku awioniki ze skupioną uwagą. Twój moduł synchronizacji jest przesunięty o 3 stopnie, powiedziała po prostu. Ktokolwiek kalibrował to w zeszłym tygodniu, nie rozumiał architektury priorytetów łańcucha dowodzenia ani efektów kaskadowych. Piloci wymienili spojrzenia pełne czystego zażenowania oceną ich pracy. Stuknęła palcem dwa razy w mały port na kadłubie. Samolot zresetował się całkowicie, co było czymś, czego nawet starsi piloci i szefowie konserwacji nie mogli wywołać ręcznie bez szerokiej autoryzacji i wielu kodów bezpieczeństwa. Pilot Marines wyszeptał z narastającym strachem i podziwem. Właśnie wymusiła odblokowanie poziomu zerowego bez konsoli czy jakiegokolwiek widocznego urządzenia wejściowego. I wreszcie panika wkradła się do ich zbiorowej świadomości. Nie była mechanikiem wysłanym, by pomóc im w rutynowej konserwacji. Nie była personelem wsparcia z kwatery głównej przeprowadzającym inspekcję. Była kimś z władzą. Samolot rozpoznał ją i usłuchał bez pytań. Szanuj tych cichych. Niosą prawdy, które świat całkowicie przeocza. Dowódca eskadry przybył w środku chaosu, zdezorientowany tłumem zgromadzonym wokół F-22. Co się tutaj dzieje? Dlaczego odrzutowiec pracuje bez autoryzacji? Kto rozpoczął sekwencję bez pozwolenia? Wtedy zobaczył ją stojącą przy samolocie z ręką na kadłubie. Jego wyraz twarzy zmienił się natychmiast. Nie było już zamieszania sytuacją ani irytacji zakłóceniem harmonogramów, ale natychmiastowe rozpoznanie, kim ona była i co reprezentowała. Zamarł w miejscu całkowicie. Proszę pani, nie poinformowano nas, że przybędzie pani dzisiaj do naszej instalacji. Przygotowalibyśmy się odpowiednio. Wszyscy piloci zesztywnieli na jego pełen szacunku ton. Każde oko zwróciło się w jego stronę w poszukiwaniu wyjaśnienia. Dowódca wypuścił powoli powietrze, uspokajając się przed przemówieniem. Wszyscy natychmiast odsunąć się od samolotu. Teraz piloci posłuchali natychmiast, niepewni, czy być przerażonymi, czy zawstydzonymi swoim wcześniejszym zachowaniem i kpinami. W końcu odwróciła się do nich i otworzyła małą walizkę na nadgarstku, ujawniając zaszyfrowane ID z oznaczeniami czarnego poziomu dostępu Chip dostępu czarnego poziomu, używany tylko przez starszy personel programu, oraz dysk autoryzacyjny z oznaczeniami JSF od Lockheed Martin. Piloci wciągnęli gwałtownie powietrze na widok tych uprawnień. Dysk oznaczał jedno. Napisała część oprogramowania komend głosowych F-22 od samego początku. Podeszła do drabinki kokpitu spokojnie, przycisnęła palce do paska biometrycznego na kadłubie, a owiewka otworzyła się automatycznie, nie otrzymując żadnych danych od pilota ani autoryzacji załogi naziemnej. Jeden pilot wyszeptał z podziwem: ten odrzutowiec słucha jej bez pytań i wahania. Inny odszepnął z rosnącym zrozumieniem: ona jest architektem, który zbudował system, którego używamy. Ale dowódca poprawił ich łagodnie. Nie. Ona jest głównym architektem całego programu. Zaprojektowała wszystko. Piloci zamilkli całkowicie po tym objawieniu. Wsiadła do kokpitu, nie po to, by pilotować samolot, ale by posłuchać systemu bezpośrednio i zdiagnozować problemy. W ciągu kilku sekund zdiagnozowała każdy pominięty moduł, który eskadra przeoczyła przez tygodnie rozwiązywania problemów i nieudanych prób. Wtedy zaczęła wydawać ciche komendy samolotowi. Nadpisanie systemu, alfa, wektor, kalibracja, sekwencja, powłoka stealth, sprawdzenie protokołu, ghost ping, weryfikacja, nawigacja, reset matrycy. Odrzutowiec reagował natychmiast na każdą komendę, bez wahania czy błędu. Silniki zaszumiały cicho w odpowiedzi na jej głos. Wyświetlacz awioniki ustabilizował się po raz pierwszy od tygodni frustrujących problemów. Dowódca spuścił głowę z szacunkiem i wstydem. Powinniśmy byli rozpoznać panią natychmiast po przybyciu, proszę pani. Przepraszam za naszą porażkę. Wyłączyła system i zeszła z kokpitu bez uśmiechu, bez dumy. Tylko spokojny profesjonalizm przez cały proces. Pani samolot jest już sprawny, powiedziała cicho. Nie modyfikujcie ponownie oprogramowania układowego bez odpowiedniej autoryzacji od dowództwa programu. Piloci pokiwali głowami, jak skarcona kadeci otrzymujący reprymendę od przełożonego. Cisza otuliła płytę lotniska, gdy szła w stronę centrum komunikacyjnego. Mężczyźni patrzyli na nią tak, jakby byli świadkami legendy, a nie technika. Wieść rozeszła się po instalacji w ciągu kilku minut wszystkimi kanałami komunikacyjnymi.
F-22 reagował na jej komendy głosowe bezpośrednio, bez kodów. Przewyższa stopniem cały zespół programistów odrzutowca. To ona zaprojektowała oryginalną architekturę sieci komend. Samolot dosłownie słuchał jej głosu, jakby ją znał. Piloci, którzy wcześniej z niej drwili, teraz stawali na baczność, gdy ich mijała. Szefowie załóg szeptali jej nazwisko z czcią i szacunkiem. Nawet starsi oficerowie ustępowali z szacunkiem, gdy przechodziła przez hangar. Nie zachowywała się inaczej niż przed ujawnieniem jej tożsamości. Nie żądała od nikogo uznania ani przeprosin. Po prostu przejrzała uważnie końcową diagnostykę, podpisała cyfrowy formularz odprawy i przygotowała się do cichego opuszczenia bazy. Dowódca eskadry pobiegł za nią, zanim dotarła do bramy wyjściowej. Proszę pani, jeśli kiedykolwiek chciałaby pani przeszkolić naszych pilotów z architektury systemu, potrząsnęła głową delikatnie na jego prośbę. Nie szkolę pilotów. Więc co pani szkoli? Zapytał z ciekawością. Zatrzymała się, odwróciła i spojrzała na F-22, stojącego za nimi na płycie lotniska. Szkolę samolot, powiedziała po prostu. Dowódca przełknął ślinę na jej słowa i ich implikacje. Piloci w pobliżu wyglądali na oszołomionych tym stwierdzeniem. Odeszła bez słowa, znikając ścieżką pasa startowego. Jej sylwetka była mała, ale jej obecność ogromna w ich pamięci. Najmłodszy pilot wyszeptał do swojego kolegi: szydziliśmy z kobiety, która dosłownie zbudowała maszynę, którą latamy każdego dnia. Inny odpowiedział cicho, ze wstydem ewidentnym w głosie. A on słuchał jej tak, jakby była jego dowódcą i stwórcą. Wieść nadal rozchodziła się po bazie przez cały dzień i wieczór. Zaprojektowała system rozpoznawania głosu od podstaw. Odrzutowiec rozpoznał jej głos, zanim ktokolwiek wprowadził kody. Naprawiła tygodnie problemów w niecałe 5 minut. Młodzi mechanicy pytali swoich przełożonych o jej tożsamość. Kim była, jak się nazywa i jakie ma pochodzenie. Odpowiedzi były różne, ale lekcja była spójna we wszystkich reakcjach. Ktoś, kto zbudował technologię, nad którą pracujesz każdego dnia. Nigdy nie oceniaj nikogo po wyglądzie czy mundurze. Najcichsza osoba może być najważniejszą obecną osobą. Szef pilotów spędził wieczór na analizowaniu swojego zachowania i postawy, nie dlatego, że dowództwo mu kazało, ale dlatego, że nauczył się tego dnia czegoś głębokiego o założeniach. Jego zespół zebrał się w sali odpraw na debriefing. Czego się dzisiaj nauczyliśmy z tego doświadczenia? Zastanowił się głęboko, zanim odpowiedział im szczerze.
Że arogancja zaślepia nas na wiedzę stojącą tuż przed nami, że szacunek powinien być naszą domyślną pozycją, a nie czymś zdobywanym przez dowody, że najlepsi z nas często przybywają cicho, bez fanfar czy zapowiedzi, że nigdy nie powinniśmy drwić z kogoś, kogo nie znamy. Pokiwal głowami ze zrozumieniem i zgodą na jego ocenę. Tygodnie później w pokoju odpraw eskadry pojawiło się oprawione zdjęcie zamontowane na ścianie. Nie pilotów, ani ich osiągnięć w walce, ale F-22, który naprawiła tamtego ranka. Zdjęcie z prostą tabliczką pod spodem. Szacunek dla twórców. Żadnego nazwiska na tabliczce, żadnego stopnia, po prostu przypomnienie lekcji wyciągniętej tego dnia. Nowi piloci przybywający na szkolenie pytali o to z ciekawością. Jaka jest historia tego zdjęcia na ścianie? Instruktorzy uśmiechali się lekko na to pytanie za każdym razem. Ktoś, kto przypomniał nam, że doskonałość się nie ogłasza, po prostu działa, gdy jest potrzebna. A gdzieś w innej bazie, przy innym niesprawnym samolocie, ona już tam jest. Wciąż cicha w swoim podejściu. Wciąż genialna w swojej wiedzy, wciąż udowadniająca, że mistrzostwo nie wymaga przedstawiania ani okazywania referencji. Kobieta, która pokazała, że szacunku nie wymusza się głośnością ani stopniem. Demonstruje się go działaniem i wynikami, które mówią głośniej niż słowa. Że najgłośniejsze głosy rzadko należą do najbardziej utalentowanych obecnych osób. Że prawdziwi profesjonaliści pozwalają swojej pracy mówić za nich bez przechwałek. Że najniebezpieczniejszym błędem jest niedocenianie milczenia i pokory. I że czasami sama maszyna wie, kto zasługuje na szacunek, nawet gdy ludzie wokół nie rozpoznają doskonałości stojącej przed nimi. Nigdy więcej nie wróciła do tej konkretnej bazy po tamtym dniu. Ale jej dziedzictwo pozostało w każdym pilocie, który latał tym samolotem, w każdym mechaniku, który konserwował systemy przez nią zaprojektowane, w każdym młodym lotniku, który nauczył się szanować tych cichych. Historia stała się częścią kultury eskadry przekazywanej z pokolenia na pokolenie. Nieudokumentowana oficjalnie w żadnym raporcie, ale opowiadana w salach odpraw i na płytach lotnisk. Przypomnienie, że kompetencja nie wymaga ogłaszania, że umiejętności wykraczają poza stopień i mundur, że najpotężniejsze lekcje pochodzą od nieoczekiwanych nauczycieli i że sam samolot, maszyna, której powierzali swoje życie, wiedział, kto jest jego prawdziwym mistrzem. Kobieta, która nie potrzebowała, by żądano szacunku. Ona zapracowała na niego w 30 sekund. Jeśli historie o cichym geniuszu cię inspirują, zasubskrybuj Steelheart Stories, aby poznać więcej opowieści o cichej sile i zapracowanym szacunku.